Witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dziś Wam pokażemy, jak robimy naszym sposobem grządki podwyższone. No to pewnie każdy robi tak samo, ale my pokażemy, jak robimy my.
Podstawa bieguski. <laughs> Tak, działamy, działamy, bo czekają no, słoneczniki, prawda?
No,
Do wsadzenia już i inne warzywa, a obijaliśmy się trochę z tymi dwoma.
prawda.
Oczywiście na sam koniec, bo jutro co? Ma padać, nie?
Zrobiłem Ci serduszko w grządce.
Tak. To muszę iść zobaczyć.
I kaczki go zniszczyły.
Aha. Może myślały, że to dla nich.
To zobaczcie, jak my to robimy.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away. Yo.
To opowiadaj, co robimy.
Będziemy teraz przygotowywać podłoże, czy musimy się pozbyć tego? <laughs>
Co to jest?
Nie wiem.
Róża.
Róża, no. No, czasami są niestety, trzeba poświęcić niektóre rzeczy. Dajemy teraz siateczkę na krety.
No wyrwij po kolei. Się wyrwał. W całym tym.
Idzie.
No idzie.
Ale coś
Targaj.
idzie. Teraz będziecie patrzeć i się śmiać. Misiek,
Idę po sprzęt, bo naprawdę to może nie pójść tak łatwo.
to jest jednak róża i...
Róża to twoja wierna.
Ale ona ma strasznie twarde te. I nasza piękna ziemia, nie? Z kamieniami. Ma taki twardy ten.
I patrz jaki
No mówię ci, że nie umie tego wyrwać. Jest, ale... Jest! Mąż to działa, patrzcie.
Dobra.
No i nie ma róży. Była, nie ma.
Punkt pierwszy. Siatka na krety, której nam braknie.
Załatwione.
A nie.
Nie no, tutaj jeszcze mam. W razie czego.
Dawaj.
Okej. Chociaż? Starczy?
No.
Tutaj nie starczy, ale tu dołożymy.
Starczy.
Aha, bo tu. Ale fajnie.
To był punkt pierwszy. Robienia grządki. Jak poszło?
Łatwo. Z swoją pomocą.
Punkt drugi.
Kartony.
Dawaj, ile tam masz? Dobra, nie targaj.
No wiem, tego nie chcę.
To fajnie na brzeg.
Ale czekaj, bo podwinęła się siatka, kochanie.
Widzę.
I resztą się musimy ratować niestety.
Potargaliśmy wczoraj wszystkie kartony.
Tak. I zapomnieliśmy o czym? O grządkach.
Teraz wykładamy potargane. No, te kolorowe się nie nadają, ten karton.
<laughs> Zapomnieliśmy, nie?
To jest po to, żeby wam chwasty szybko nie przerosły. I może będą trzymać wilgoć.
Z jakiegoś rogu? Nie, tego nie chcesz, tak?
O, dobra. Wystarczy.
Starczy?
No tak.
Worek z papieru, żeby nie było.
W tej pierwszej było ładniej. To jest brzydko.
Ale cóż.
Zaraz to zasypiemy.
Zaraz tego nie będzie widać.
No.
Tak.
Tak.
Idzie święty Mikołaj. Mikołaju, co przyniosłeś dobrego?
Trawę dla niegrzecznych dziewcząt.
<laughs> To syp.
Strasznie śmierdzącą. Prawie się zdążyła w tym worku ukisić. Ale to lepiej dla nas.
A no faktycznie. I nic więcej?
No i super właśnie, najlepsza. Rózgę dostaniesz potem.
Mój mąż ma humor.
Ale śmierdzi.
Dobrze. To rozkładasz ty, czy ja?
Ty.
No to operator. Jak śmierdzi, to żona, nie? Jak śmierdzi, to żona.
Pięknie rozkładasz trawę.
O matko. Faktycznie, już prawie ukisiona.
No i dobrze. Będzie wspaniałe działanie.
Zapachy, słuchajcie, ciekawe.
Tam jest czerwona truskawka.
Łomatko. Niby się uda.
Postaraj się to rozdrobnić jak najbardziej.
Aha, czyli roztegować, tak?
No. Ja idę po kolejną rzecz. Znaczy robić kolejną rzecz.
No idź, idź.
Ona już się skompostowała prawie. Uśmiechnij się, robisz piękną...
Ci ubiję.
Masz integrację z naturą.
<laughs> Ja ci dam integrację z naturą.
No i dobra.
No nie, jeszcze nie, bo nie wszędzie jest równo. Tu jeszcze mam kupę. Najpierw trawę, teraz siano.
To nie jest zwykłe siano. To jest siano obsrane przez kury,
Jest niezwykłe? A, to już jest z nawozem.
które też rozłożysz.
Proszę. Piękne kubki.
No dość takie ładne. Pamiętaj, żeby je
Misiek!
równomiernie porozkładać na metr kwadratowy. Na metr 20 nawet chyba. Ale złoto!
Mniam! No. Patrz, ile tu tego złota jest.
To żonę zostawiam w tym romantycznym nastroju.
O Boże. A to jest... To jest chyba kur, no chyba tak.
Próbowałaś?
<laughs> Nie, no po zapachu poznaję, jak sprzątam, nie?
Pięknie nawieziona grządka. A kolejna rzecz, jaką muszę zrobić, to przesiewać ten kompost. Właśnie ten, który kaczki ze mną przesiewają.
Daj, proszę.
Moim niezawodnym koszykiem. Nie? Jest z nami od lat. Robiłem o tym film, nie?
Tak.
Jak się przesiewa kompost.
Kochanie, prawie cię nie widać, ale naprawdę... O, tu już jest lepiej, no, no, no.
No, no, no.
Chodź, pokaż nasze złoto.
Uśmiech? <laughs> Dla widzów? Dla pań?
To idzie do powtórnego przekompostowania, a tu zobaczcie.
A tu jest złoto.
Aha. Aha.
Złoto, kochani. Patrzcie, jaka piękna. Złoto.
No.
I tak jeszcze dużo razy.
No tak.
Ale to ładnie znika. Kiedyś mężowi pomagałam robić, to myślałam, że po trzecim koszu ręce mi odpadną.
Jeszcze ci nic nie opada, także.
<laughs> O, dziękuję. Przesiejemy i później to złoto damy do oto tej grządeczki.
Dobra, jedziemy. Kolejny punkt. Ty, stop! Nie wlaliśmy wody.
A, no tak.
No, słomę i trawę trzeba zmoczyć, nie?
Dobrze, pamiętajcie, woda, idziemy po wodę.
No, idziemy po wodę.
A gdzie jest... Gdzie ja dałam to, co myśmy polewali tym to?
Nie wiem.
Przyszłam. Oj, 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 ale ciasno. Ej, idźcie, nie jedzcie tych kół. No co wy? Także podlewam. Czego się śmiejesz? Kochanie, powiesz widzom, z czego się śmiejesz?
Co?
Bo nie wiem.
No bo włączyłem śledzenie i byłaś lewo, prawo, lewo.
<laughs> Aha.
No, i na tak podlaną grządkę uiszczamy nasz przysiany kompost. A tu będzie teraz ukryta kamera. Aha!
<laughs> Pracują nad naszym złotem.
Mhm.
Jakie skromne, nie? Ale nie, widać silniejsze idą, wracają. Pomagają dzielnie.
I tak zasypujemy do pełna. Potem to sobie siądzie i jeszcze raz pewnie do pełna. I tu pójdą nasze arbuzy, cukinie, tak?
Tak. Słoneczniki, zapominasz, a ja tak na nie czekam.
I słoneczniki nie wiem jeszcze gdzie pójdą.
Tu pójdą. Misiek.
No na pewno nie do grządek.
Rok temu mieliśmy grządkę. Coś, żeby nam załatwiły.
I nie urosły cukinie, bo wszystko im zabrały. Coś się wymyśli.
U sąsiada zrobimy.
No. I ta będzie wyglądała tak jak ta, tylko obie będą pełne. Że ona nie jest wcale taka silna, ta taczka jest z amelinum.
Nie denerwuj mnie.
Ja ją jedną ręką noszę.
Musi, nie? Musi. Nie pochwali.
Pochwalam. Ale łopatę ładnie wbiłaś.
Nie razi mnie.
Mój blask.
<laughs> Jasne. Dobrze, co robimy dalej? Bo zagadujesz, a widzowie nie wiedzą.
No i ja przesiewam, a ty sypiesz.
Mhm.
Aha, jeszcze jedna rzecz. Tak po środku mniej więcej właśnie.
Co?
Jakby było mało nawozu, to jeszcze sobie wysypiemy obornik granulowany. No bo cukinie i arbuzy, nie?
Mhm.
To są żarłoczne dosyć, nie?
A która nie jest żarłoczna?
On się fajnie rozpuści, po nim od razu można sadzić. Nie?
Tak.
Obornik jest fajny. No ten też.
Właśnie chciałam to powiedzieć, ale byłeś szybszy.
Jeszcze zawsze sypałem mączkę bazaltową, ale nie mam.
Robimy z tego, co mamy.
Ale tu mamy tyle kompostu, że to powinno wybuchnąć te cukinie.
Trzeba śpiewać do grządek.
To
Nie mogę ci wiele dać.
będzie w samym kompoście przecież rosło i kupach.
Tak.
Będzie dobrze, wystarczy. No i to tyle.
Na razie, no bo na razie nie mamy więcej ziemi, prawda?
Kompost już jest taki mokry, że już nie dam rady przesiewać.
Nie da się.
Tak to wygląda.
No jeszcze ze dwie taczki wejdą. Ale to już tyle.
Tak. To też jeszcze osiądzie, nie?
Kompost dorówna.
Sprzątamy po sobie.
Grządka gotowa będzie, nie?
Tak.
Tam kaczki nam trochę rozluźnią to.
No myślę, że zrobią dobrą robotę.
Troszkę przeschnie. Nie?
Tak. No teraz i tak więcej nic nie zrobimy, bo to jest zbite, a deszcz ma padać, nie? Dzisiaj już i jutro, więc i tak to wszystko osiądzie.
No. Ale wszystkie punkty pokazaliśmy. Także dziękujemy za dziś.
I zapraszamy do kolejnego odcinka.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Buziaczki, pa! A!
Pa!
Subskrypcje, łapki w górę, tak?
Tak.
I dużo, dużo komentarzy.
Tak.
Pa!
Pa.